Jako studentka Wydziału Historii U W jestem dumna, że nasz kierunek po raz kolejny został uznany za najlepszy w Polsce w rankingu Perspektywy dwa tysiące dwudziestego piątego. To zasługa wybitnych wykładowców, inspirujących zajęć i ambitnych studentów, którzy razem tworzą środowisko sprzyjające badaniom i rozwojowi. To miejsce naprawdę daje poczucie, że warto było zaufać tej uczelni. Wykłady, seminaria, dostęp do źródeł i codzienne rozmowy z ludźmi, którzy kochają historię tak samo jak ty, tworzą coś więcej niż tylko program studiów. A że historia na U W znowu numerem jeden? Duma, pasja i ciężka praca. To się po prostu opłaca. Historia to tylko tutaj. Mama mówiła, po co ci ta historia? A ja pokazuję jej ranking i mówię, dlatego.